Czołem, dzisiaj trochę deszczowo, ale biorę się dalej do pracy. Podłoga już zdjęta, boczki już też, więc odwiercam wszystkie zgrzewy i biorę się za demontaż podłogi. Co niektórzy pewnie już zdążyli zauważyć, że auto w środku jest zupełnie innego koloru niż na zewnątrz. W środku jest wszystko niebieskie, dlatego że ten samochód był niebieski. Był w kolorze Atlantis Blue. I mam plan, żeby przywrócić ten oryginalny kolor malowany przez Volkswagena, ale dajcie znać w komentarzach, czy zostawić go srebrnego i pomalować go jeszcze raz na srebrno, czy przemalować, wrócić do tego fabrycznego koloru. Wiecie co? Coś Wam pokażę. Udało mi się delikatnie unieść jedną stronę. O. I jak na razie wygląda całkiem zdrowo. Ale nie wiem, czy tu widzicie wszędzie, gdzie jest to żółte i w środku, i wszędzie, gdzie wcisnę mój super, moje super narzędzie do ściągania mastyk, czyli yy, pilnik, który został zaostrzony, jest w jakimś smarze. Prawdopodobnie jest to wosk. Tak samo, tak samo śrubokręt też jest cały w takim wosku do zabezpieczenia profili. I myślę, że wcześniejszy właściciel, no może nie ten, od którego kupiłem, bo on miał go krótko, ale jeszcze wcześniejszy dbał o to auto, je y, dosyć dobrze konserwował, bo cały czas wszędzie, wszędzie gdzie można było, to ten smar i zabezpieczenie jest.
Dobrze, już myślałem, że kończę, że podłoga jest już moja, ale niestety jest tak zbudowany tył, że ta tylna część, ta przychodzi na wierzch. Więc pomyślałem, muszę ją też zdemontować, żeby dobrze zdjąć podłogę bez jakichś tam rozrywania i tak dalej. No to szukam, rozwiercam wszystkie zgrzewy i tak dalej. No ale widzę, że jest podobna sytuacja z bokiem. No to szukam wszystkich, wszystkie zgrzewy, rozkręcam, rozwiercam i co? W końcu udaje, udaje mi się zdjąć. A co widzę w środku? Ruda. Ogólnie goła blacha i ruda. Tak samo tutaj goła blacha i ruda. Gdzieś tu woda się dostawała, spływała, pomimo tego, że wszędzie było zaklejone, to i tak wilgoć się tutaj dostawała i zaczęło, zaczęło korodować. Prawdopodobnie przez ten, przez ten wypust, który też utrudniał wyciągnięcie, rozłożenie tego. Oczywiście nie, nie pokazuję kamerą, rozłożenie tego. No ale w końcu się udało. Została mi jeszcze druga strona, ale to myślę już nie dzisiaj. Eee, znaczy dla Was w tym samym odcinku, dla mnie już dzisiaj kończę. Eee, wracam do domu. Pewnie jutro w końcu uda mi się skończyć demontaż tej podłogi.
Mówiłem, że podłoga wchodzi pod ten element, ale ja myślałem, że wchodzi tylko rant, a się okazuje, że podłoga jest do samego, samego końca. Tutaj jeszcze muszę zdemontować. Przytrzymuję. Pewnie jeszcze kilka, kilka zgrzewów do rozwiercenia, żeby całą podłogę wyciągnąć w jednym kawałku. Bez, bez cięcia. Na razie wygląda to w ten sposób. Lekko podgięta, ale to się wyprostuje. W końcu się udało. <laughs> W końcu ściągam tą podłogę. Nie, nie powiem, że nie jestem zaskoczony. Oprócz tego, jaka jest liczba wszystkich zgrzewów, ale to, że mnóstwo miejsc jest cały czas. Ja myślałem, że ktoś to zrobił, ale prawdopodobnie
Są to nadal zabezpieczenia fabryczne. Wszystko jest powoskowane. Tutaj to aż było grubo. Zresztą ściągnąłem tylko ten wosk, który po prostu przeszkadzał w tym, żeby yy, rozwiercić, znaczy znaleźć i rozwiercić zgrzewy. Dobra, ściągam wszystko. Zobaczymy, jak wygląda pod spodem.
Dobrze, to jeszcze zanim tu posprzątam, zanim odkurzę, tak dalej, to zobaczmy, jak wygląda podłoga po... Znaczy, jak wygląda tutaj rama po zdjęciu podłogi. Wszędzie ruda. W miejscach, w których tak naprawdę nie byłoby widać, mnóstwo, mnóstwo rudej. Więc miałem wątpliwości, czy dobrze robię, ściągając, ale widzę, że yy, rdza jest głównie pomiędzy. No i tutaj to, co mówiłem. Tutaj są te wzmocnienia i z tego praktycznie nic nie zostało, a od góry nie było widać, że coś się z nim dzieje. A za to z drugiej strony Praktycznie, oprócz tego tutaj narożnika, co też jeszcze sprawdzimy, bo tutaj sobie odsłonię, żeby się upewnić, no ale wygląda dużo lepiej, poza tym, że tutaj jest mnóstwo ziemi, więc ja się nie dziwię, że to, że z tej strony tak to wygląda, skoro tutaj spokojnie może dostawać się woda, sól zimą i tak dalej, więc nie ma się co dziwić, że zgniło. Dobra, idźmy, idźmy dalej. Tu widać takie, można powiedzieć, odcięcie w tym miejscu, bo przód wygląda już dużo, dużo lepiej. Tutaj jedno. Spróbuję się trochę oddalić, żeby ująć całą podłogę. O. Więc mi się wydaje, że było warto rozebrać. Chociaż nie powiem, miałem wątpliwości, czy dobrze robię. Dobrze. Podłoga wyciągnięta. Obejrzyjmy sobie ją z obu, obu stron. Tutaj wchodziło pod tą tylną belkę. A teraz odwrócę ją i obejrzymy ją z drugiej strony. Może uda mi się jedną ręką. I teraz zobaczmy ją sobie z drugiej strony. Myślałem, że będzie cięższa. Dobrze. Ja jeszcze zaraz spróbuję ją trochę wyprostować, no ale widzicie, tam wszędzie, gdzie blacha dotykała drugiej blachy, nie było odpowiednio zabezpieczone, jest rdza. No tutaj oczywiście położyłem na ziemi, się poprzyklejało, ale o, patrzcie. Oprócz tego, że się poprzyklejało, tu był wosk, tu było zabezpieczone. Widzicie różnicę? Tutaj tego wosku pewnie zabrakło. Został wypłukany, a tutaj prawdopodobnie w ogóle nie było go na tej belce. Tutaj jest, tu go nie ma.
Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Dajcie okejkę i do zobaczenia w następną niedzielę.